Mariusz! Mariusz! Mariusz, uspokój się, jak ty się zachowujesz? Przecież zwariowałeś?
Oj, ojciec, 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 to się umrze ze strachu. No i co? No i gdzie jest dziadek i jego koledzy?
Nie wiem, Mariusz, nie, proszę, nie, nie wiem, no, nie, nie wiem, dlaczego my się daliśmy wyciągnąć na to głupie polowanie.
Chyba się zgubiliśmy, tato.
Mariusz! Jak... Się zgu... Nie zgubiliśmy się, właśnie się nie zgubiliśmy, to oni się zgubili. No, oni się zgubili, przecież my, my, my jesteśmy, prawda? Przecież to, to, to ich nie ma, nie nas. Przecież my jesteśmy tutaj, patrz, ja jestem tutaj, wszystko.
Jasne, jasne, jasne. Oczywiście jesteśmy, jesteśmy, ale jak dojść do domu, to też nie wiemy.
Mariusz! Mariusz, prawdziwy mężczyzna nie ma domu. Jest y, tym, wiecznym wędrowcem.
Mhm. Wiecznym wędrowcem, prawdziwy mężczyzna. No, to się od razu wyjaśniło, dlaczego ojciec tu stoi sparaliżowany strachem od trzech godzin i boi się kroka zrobić w jakąś stronę.
Mariusz, my, mylisz odwagę z brawurą.
Tato? Może byśmy gdzieś poszli.
Co?
Może byśmy gdzieś poszli, no.
Gdzie? Gdzie ty chcesz iść?
No dziadka szukać.
Co? Czekaj, nie, czekaj, nie, stójmy tutaj, stój, poczekaj, nie wiem, poczekaj, poczekaj, poczekaj na, śmi- poczekaj, czekaj na śmigłowce, na wojsko, ktoś nas w końcu znajdzie, przecież jakiś, jakiś radar nas namierzy w końcu, prawda?
No dobrze, no to... Wiesz co, tata? To to chociaż może zawołamy dziadka.
Nie! No, no przecież nie, nie wolno płoszyć zwierząt, nie wiesz, co dziadek mówił? Przecież to jest wariat, przecież odstrzeli nam głowę, jak przecież usłyszy, że krzyczymy. Stary wariat, to przecież... Mariusz!
Ściemnia się. Ciekawe, czy tu są wilki.
Kto?
No wilki!
Wilki? <clears throat> A, mo a mogą być?
No pewnie! No przecież jesteśmy w lesie.
Mariusz! Tak się zachowujesz!
Dobra. Chyba pójdę ich poszukać.
Co?
No pójdę ich poszukać.
A ja?
No tato tu zostanie.
Jak, sam?
No ze strzelbą.
Nie, Ma Mariusz, nigdzie nie idź.
Nie, tato, pójdę, bo inaczej to w ogóle ich nigdy nie znajdziemy.
Mariusz, nie! Stój!
Nie, pójdę, ta, no, no pomyśl.
Stój, bo strzelam! Jak ci zrobię dziurę w, w, w głowie, to zobaczysz! Stój! Stój, nie ruszaj się! Zostaniemy sami, poczekamy na śmigłowce, poczekamy na wojsko, poczekamy na, wiesz, czołg jakiś przyjedzie, na pewno ktoś musi przecież o tym wiedzieć.
Tato, no, tato, ale w ten sposób to nigdy ich nie znajdziemy.
Dobrze, Mariusz. Jeśli nie żyją, to znaczy, że nie możemy już im pomóc.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Poczekamy, poczekamy, patrzymy. O, stój.
Możemy sobie poczekać, możemy sobie poczekać. A która jest w ogóle godzina?
Co?
No, która godzina?
Gdzieś tak koło, nie wiem, dziewiętnastej.
Dziewiętnastej?
Mhm.
To niedobrze.
Niedobrze.
Dlaczego niedobrze?
Dziewiętnasta, wie tato, to jest taka pora wzmożonej aktywności wilków. One wtedy, one wtedy wychodzą na żer.
Mariusz! Kto wychodzi na żer?
No wilki wychodzą na żer.
To, skąd ty to, skąd ty w ogóle to wszystko wiesz takie rzeczy?
No ja to skąd mam wiedzieć? Z biologii.
Tak, ty głowie, ze wszystkiego masz pałę, nic nie umiesz, akurat o wilkach to się musiałeś wszystkiego nauczyć.
Wilki to moje hobby. Moje hobby od lat, tato. Czy, czy, czy ty wiesz, w ogóle to wszystko się zaczęło, jak znalazłem w internecie zdjęcie krowy, której wilk odryzł, odgryzł głowę.
Mariusz! Mariusz! Aaa!
Cii, cii, tato, co, co, ktoś idzie!
Ktoś idzie, ktoś idzie!
Ktoś idzie!
Wilki, wilki!
Tam, tam!
No, świetny strzał, synu.
Mariusz, zwariowałeś? Dziadka byś zabił, no! Uch, ty... Konusie ty! Ha! Gnój się bawi bronią.
Jak tam myśliwi? Upolowaliście coś?
O, tam, dzisiaj jakoś nie biorą.
Nie, nie, ale trafiliśmy na jedną kurę, zdechłą. Ktoś wyrzucił. A nie szkodzi, ojciec i tak wpakował w nią wiadro śrutu.
Mariusz, przecież to mogła być pułapka. Może taka wilk się przebrał za kurę i się zaatakował z tyłu, no. Trzeba uważać.
No dobrze, koniec polowania.
Uff, nareszcie.
O, ho, o, fajnie.
Boże.
Jeszcze bym został, ale...
Uff.
Trudno, trzeba iść, tak?
Mm.
Chodźmy.
Tak jest, wracamy na ognisko.
Tak. Cześć, synu.
No, super, dziadek, dziadek to ma pomysł.
<laughs> Zobaczysz ognisko.
A na ognisku, jak zwykle, tradycyjna myśliwska dziczyzna.
No, widzisz, tata?
O, mama, świetnie, bo jestem głodny, jestem głodny jak...
<laughs> Super. Ale się nam...
Ha!
Jak wilk!
Mariusz!
Tak, z tym, że jest takie stare łowieckie prawo,
O,
No.
że je się tylko to, co się wcześniej upolowało.
tak. Aha, bardzo dobrze.
Super.
Ach, te polowania!
No, te polowania, te polowania. Na szczęście wziąłem ze sobą kanapkę.
Jedną?
Jedną.
Marsz, marsz. No, dobra. Pamiętasz może, y, gdzie leży tamta kura?